W niedawnym wywiadzie Joaquin Phoenix został zapytany o ewentualny sequel do będącego obecnie w kinach Jokera. I oczywiście aktor mówił, że zastanawiał się razem z reżyserem Toddem Phillipsem, gdzie ta postać mogłaby iść dalej i kręcąc sam film myśleli o tym, że możliwości są nieskończone, jednak w żaden definitywny sposób nie potwierdził, ale oczywiście też nie zaprzeczył możliwości sequela. I tak mi się wydaje, że o tyle co jest to zrozumiałe, że wypowiedź wygląda w ten sposób, ponieważ film jest właśnie w kinach, dalej trwa jego promocja i jakiekolwiek odcinanie się od możliwości sequela mogłoby działać na szkodę obecnie będącego w filmie, w kinach filmu, tak sama idea sequela do Jokera uważam jest bardzo, bardzo złym rozwiązaniem. Na całe szczęście w tym samym wywiadzie Joaquin Phoenix zapytany o to, czy chciałby, aby jego Joker kiedykolwiek spotkał się z Batmanem, odpowiedział nie. I za to bardzo mu dziękuję. W tym materiale chcę porozmawiać o pewnych zagrożeniach związanych z ewentualną sequelizacją Jokera i o tym, jak wpłynęłoby to negatywnie na pewien, według mnie, bardzo fajny trend, który Joker mógłby ustanowić. Niedawno podzieliłem się na swoim kanale swoimi wrażeniami z Jokera i mówiłem o tym, że o tyle co jestem absolutnie zachwycony kreacją samego Jokera przez Joaquina Phoenixa, tak mam pewne zastrzeżenia do samego scenariusza, do reżyserii tego filmu. Zresztą mówiłem to również w spoilerowej recenzji, w spoilerowym omówieniu na napisach końcowych. Ten materiał jednak nie będzie kompletnie o tym. W ogóle odsuwam jakiekolwiek moje własne zdanie na ten temat i chcę porozmawiać bardziej o pewnej percepcji Jokera, nawet wśród osób, które tego filmu w ogóle nie widziały. Joker uważam, że zrobił coś niesamowicie pozytywnego dla nie tylko kina superbohaterskiego, ale również kina jako takiego, ponieważ umówmy się, jest ono ostatnio bardzo zdominowane przez trend superbohaterów, jakby nie patrzeć. Więc to, co dzieje się z superbohaterami, jednocześnie odbija się również na całym kinie. Mianowicie Joker trochę wyszedł z tej szuflady, w której byli wkładani superbohaterowie przez takiego zewnętrznego widza, chociażby dostając bardzo prestiżową nagrodę na festiwalu w Wenecji, ale też przez sposób, w jaki był promowany, przez to, że ten film w żaden sposób nie był promowany akcją, jakimiś dynamicznymi pościgami, jakiegoś rodzaju, wiecie, wybuchami i tego typu sprawami, a był bardziej reklamowany jako dramat psychologiczny. I w tym momencie nie ma kompletnie znaczenia, czy ktoś z nas odbiera to jako typowy komiksowy origin, czy właśnie ciężki dramat psychologiczny i tak dalej. To wszystko jest naprawdę drugorzędne. Liczy się to, jak ten film jest postrzegany przez jakby ogół. I wydaje mi się, że pod tym względem absolutnie Joker trafił w to, w co trafić miał. Ktoś mógłby powiedzieć, że Joker nie jest absolutnie pionierem w tym temacie. Mieliśmy przecież trylogię Nolana, Mrocznego Rycerza. Mieliśmy taki film jak Logan, na pewno odchodzący w pewien sposób od tego, co widzieliśmy do tej pory w kinie. Jednakże oba te filmy, wydaje mi się, cały czas stały znacznie bliżej typowej superbohaterszczyzny w rozumieniu ogólnym Trylogia Nolana, o tyle co można było ją rozkładać, szczególnie The Dark Knight, psychologię Jokera i te wszystkie sprawy, tak cały czas to był jednak cykl filmów o Batmanie, gościu, który przebiera się za nietoperza i używa swoich absolutnie niesamowitych gadżetów, żeby bić po gębach różnego rodzaju złoczyńców. W filmie, w filmach nie brakowało scen akcji, dramatycznych pościgów, latającego Batmana na pelerynie i oczywiście walk, których, tak jak mówię, wiele razy Christopher Nolan może nie najlepiej radził sobie z operowaniem, z reżyserowaniem, ale to już zostawmy na, na inny, inny moment. W każdym razie ten film na pewno, pomimo tego, że mógł zachęcić jednocześnie tego widza, nazwijmy to bardziej wybrednego, tak Christopher Nolan zadbał o to, aby w tym filmie znalazło się wystarczająco dla widza, nazwijmy to niedzielnego, który chciałby po prostu znaleźć dobrą rozrywkę i fajną rozwałkę. I podobnie Logan. Znowu film fantastyczny, ma bardzo fajne przesłanie w kwestii przemocy, w kwestii idei odbierania komuś życia. Naprawdę trafiło to do mnie. Ale po raz kolejny film był reklamowany Loganem latającym przez las, ryczącym i skaczącym z pazurami, plus no jednak był to Hugh Jackman, był to Patrick Stewart, dwie postacie znane z cyklów, z cyklu X-Men, które wiemy, że no, słynęły z pewnego może wzniesienia kina superbohaterskiego na trochę inne tereny, ale cały czas stawiający przede wszystkim na rozrywkę i na tą taką blockbusterową, typową letnią, jeżeli wiecie o co chodzi, letnią rozrywkę. Więc cały czas Logan, wydaje mi się, pomimo pewnych treści, które zawierał, nie odszedł tak daleko od tego, co mieliśmy do tej pory. Z Jokerem jest jednak inaczej. Tak jak mówię, przede wszystkim promocja tego filmu jest zupełnie inaczej skonstruowana. Wieść o tym, że dostaje nagrodę na festiwalu w Wenecji, znowu daje na to zupełnie inną optykę. Znowu widzimy film, który, hej, może nie jest zaadresowany do każdego, może ludzie szukający po prostu taniej rozrywki. Nie mam nic przeciwko taniej rozrywki, jestem absolutnym fanem taniej rozrywki. Jeżeli oglądacie mój kanał, to znacie mnie i wiecie, że kocham Szybkich i Wściekłych i tego typu filmy, ale jednocześnie ten film może nie był adresowany do ludzi, którzy chcieli czegoś takiego i tylko czegoś takiego w kinie. Znowu, abstrahuję kompletnie od tego, jak ostatecznie wypadł film i jakie mam osobiste o nim zdanie, jakie ktokolwiek może mieć osobiste zdanie. Mówię znowu o ogólnej percepcji. I wydaje mi się, że to jest bardzo dobre. Wydaje mi się, że to jest bardzo potrzebne, bo pokazuje, że można wziąć bohatera, czy w tym wypadku złoczyńcę, z komiksu, bardzo, bardzo superbohaterskiego. No i kto jest popularniejszym superbohaterem od Batmana? Nie bez powodu D C bombarduje cały czas nowymi tytułami z Batmanem, bo Batman się sprzedaje, bo Batman jest cholernie, cholernie popularny. Nie ma chyba bardziej kasowego superbohatera. Jeżeli mówimy o zabawkach, to wygrałby tutaj Spider-Man, ale jeżeli mówimy o filmach, to nie ma bardziej kasowego filmu prawdopodobnie niż Batman, nie ma bardziej kasowych komiksów niż Batman. I bierzemy jego najpopularniejszego złoczyńcę, czyli bierzemy kogoś, kto jest tak blisko całej tej peleryniarskiej atmosfery I robimy z tego film, który w ogóle nie musi zawierać wszystkich elementów znanych do tej pory z blockbusterów. Robimy film postawiony na bohaterze, postawiony na aktorze, który, który bawi się tą rolą, yy, zaakcentowany zupełnie inaczej, zareklamowany zupełnie inaczej. I to daje pewien obraz yy, komiksów i w ogóle superbohaterów jako coś, na co często przeciętny malkontent, że tak się wyrażę, w ogóle nie zwraca uwagi. Ktoś, kto mógł, widział to tylko jako nie, te trykociarskie zabawy, to wiecie, tylko dają se po mordach, dobry walczy ze złym i po wszystkim. A tutaj nagle okazuje się, że ej, można z tego wyciągnąć coś więcej, można pokazać to w innym świetle. I teraz jeżeli pojawiłby się kolejny taki film, który może mi osobiście podszedłby bardziej niż Joker, nie ma żadnych wątpliwości, że byłby dzięki Jokerowi. I ja absolutnie bym jakby bym do to przyznał. Nawet jeżeli, tak jak mówię, byłby to kolejny film, który podobałby mi się znacznie bardziej Joker, uważam, że miałby trafniejsze przesłanie i tak dalej, i tak dalej. Cały czas wiedziałbym, że jego istnienie zawdzięczam istnieniu Jokera, ponieważ Joker niejako odszedł od tej typowej, typowego dania, że tak powiem, i przygotował nam coś oryginalnego, coś odbiegającego i być może przecierającego szlak nowym filmom. Jednakże, i tu będę przechodził do meritum, może się stać kilka rzeczy, które według mnie mogą ten ładny trend powstrzymać, mogą go kompletnie wręcz pogrzebać. I teraz chcę powiedzieć o trzech według mnie największych zagrożeniach, jakie stoją przed kinem superbohaterskim, a, a przynajmniej przed pewnego rodzaju trendem, który mógłby za, za rozpocząć Joker, jeżeli studio popełni według mnie kompletną głupotę. Pierwszy to jest oczywiście, to jest najbardziej, najgorsze, co może się stać, to jest umieszczenie tego Jokera w uniwersum. Uznanie, że ej, on zarobił tak dużo pieniędzy, to może podratujemy D C E U, które nie przyjęło się najlepiej, zapomnijmy kompletnie o Jaredzie Leto i zestawmy Joaquina Phoenixa jako Jokera do Batmana w filmie Reevesa, do Roberta Pattinsona i niech się spotkają, bo będzie fajnie. To jest naj-, absolutnie najgorsza rzecz, jaka mogłaby się stać. Stawiam na to, że Walter Hamada, który zarządza obecnie D C, jest wystarczająco inteligentny i zarządza D C na tyle sprawnie, że nie popełni takiej głupoty i będzie trzymał to osobno. Ale to automatycznie zdewaluowałoby wszystko, co Joker wniósł właśnie pod tym względem. Bo to by, patrzcie, jakie, jakie, jakie za tym byłoby przesłanie, jaka byłaby wiadomość. No fajnie, fajnie, że ten Joker zarobił, a teraz idź się pier z Batmanem, bo tutaj trzeba, wiecie, pieniądze robić. Fajnie, że niby stoisz na własnych nogach, ale tak naprawdę to nie stoisz i w sumie nie wierzymy to, że miałbyś stać dalej na własnych nogach, więc lepiej będzie, jeżeli cię włączymy do tego uniwersum. Fajnie, że sobie poeksperymentowaliśmy, pobawiliśmy się, ale po co to komu? I to natychmiast zamknęłoby drzwi kolejnej produkcji, na przykład ze strony Warnera, bo to od razu pokazałoby, że ej, masz artystyczną wizję, chcesz zrobić coś nowego, Jak ci za dobrze pójdzie, to jeszcze cię znowu włączą do uniwersum i będziesz znowu postrzegany jako jeden z klocków, które buduje całe uniwersum, a nie jako swój własny, stojący na własnych nogach, oddzielny film z własną wizją, z własnym, z własną kreacją świata i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest absolutnie najgłupsza rzecz, jaka mogłaby się stać, która natychmiast zrównałaby Jokera ze wszystkimi innymi filmami w uniwersach, czy to D C, czy Marvela w tym momencie. I myślę, że przysłużyłaby się bardzo niekorzystnie na nie tylko odbiór tego filmu w przyszłości, kiedy byłby postrzegany jako, wiecie, cykl, kiedy zobaczylibyśmy, jak ten Joker nawala się z Batmanem Pattinsona i dostalibyśmy siłą rzeczy film akcji wtedy, w jakimś stopniu film akcji, na tyle, ile na przykład The Dark Knight jest filmem akcji, co również przyczyniłoby się niekorzystnie do kolejnych, do powstawania kolejnych takich filmów. Ale liczę na to, tak jak mówię, że to jest moja absolutnie taka najgorsza obawa, która nie ma żadnego pokrycia. Drugie zagrożenie jest, wydaje mi się, równie mało prawdopodobne, ale już też słyszałem o przebąkiwaniu czegoś na ten temat, czyli stworzenie drugiego równoległego uniwersum dla Jokera. Wiecie, tu mamy D C E U, a tu mamy D C E U Black, czy coś w tym rodzaju, gdzie opowiadamy cięższe historie i tak dalej. Z tym, że to dalej by pokazało, że filmy superbohaterskie nie mogą stać na własnych nogach, nie mogą same po prostu istnieć we własnym świecie, nie mogą same istnieć we własnej jakby wizji, zarówno tutaj reżysera, jak i samego aktora, tylko muszą być koniecznie łączone w uniwersum, bo inaczej to to nie, to, to tylko to mu- muszą. One nie mogą być prawdziwymi dramatami, które są oparte, wiecie, na, na, tej, na tej jednej ważnej historii. Nie, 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 musi być uniwersum, bo inaczej to, to, to kupa, i inaczej nikt nie będzie się za to brał. I znowu wracamy do tego samego argumentu, jak przy pierwszym zagrożeniu. Znowu bardzo by podkopało to cały, cały dorobek Jokera. Myślę, że bardzo zadziałałoby na niekorzyść, plus wiemy, że budowanie nowych uniwersów na jedynie jednym skutecznym filmie i już myślimy o tym, żeby robić uniwersum, skończyło się jak się skończyło w przypadku innych uniwersów. W tym D C również się na tym przejechało, kiedy miało okej, przyjętego Man of Steel i nagle robimy w pełne uniwersum, więc absolutnie wydaje mi się, że to też no byłoby coś bardzo, bardzo niekorzystnego. I teraz trzecia rzecz, która dla wielu osób wydaje się nie tak szkodliwa, ale ja uważam, że byłaby również bardzo nie na miejscu. To jest właśnie sequel do Jokera. To jest jakikolwiek, jakakolwiek próba powrotu do tego świata i do tej postaci. Ktoś może zapytać mnie, hej, co w tym złego? Trzymamy się z dala od uniwersum, nie łączymy tego z Batmanem i tak dalej. Może w kolejnym filmie wcale nie musimy wsadzać Batmana. Może pokażmy dalej, co wyprawia Joker, kiedy jeszcze Batmana nie ma. Może ktoś jest dalej zainteresowany, jakby Joaquin Phoenix palił miasto, czy coś w tym, w tym, w tym, w tym motywie. Z tym, że chcę wam dać taki jeden prosty przykład. Jeżeli mówimy tutaj o kinie ambitnym i o kinie, które może być nagradzane, choćby na festiwalu w Wenecji, ale też no, nagradzane oscarowo i tak dalej, To powiedzcie mi, które z tych dramatów mają swoje sequele? Popatrzmy na ostatnie nominacje czy nagrody. Czy Kształt Wody potrzebuje sequelu? Czy ktokolwiek w ogóle pytał Del Toro, czy będzie robił Kształt Wody? Nikt nie zadał mu nawet takiego pytania, bo było to oczywiste, że jest to dramat. Czy jak były trzy billboardy, to ktoś zapytał, ej, będą, będzie kolejny, yy, czy będzie kolejny odcinek trzech billboardów, gdzie dowiemy się bardziej, czy, czy główna bohaterka poradziła sobie ze stratą, czy policjant wreszcie znalazł swoje miejsce? Nie, bo dla wszystkich jest zrozumiałe, że jeżeli mamy konkretnie solidny dramat, to on nie potrzebuje sequelu. I w ogóle nie mamy w głowie zakodowanego tego, żeby te ambitne filmy, nie wiem, w nagrodzony Green Book na przykład. Czy ktokolwiek myślał, ej, zobaczmy, jak dalej rozwinie się przyjaźń dwóch głównych bohaterów Green Book. Znowu nie. Nikt nie traktuje tych filmów w takich kategoriach, nikt nie myśli o nim w taki, w tych, w ten sposób. I Joker jest bardzo blisko już postrzegania w ten sposób. Znowu, kompletnie abstrahując od jakiejś mojej własnej oceny. Joker dzięki nagrodom, dzięki promocji, dzięki wszystkiemu, co wokół niego się dzieje, jest bardzo bliski bycia postrzeganym w kategoriach filmów, o których właśnie wymieniłem. Filmów dramatycznych, filmów ambitniejszych może, filmów, które nie muszą być częścią czegoś większego. Filmów, które same w sobie wystarczą, żeby o czymś powiedzieć. I teraz, gdyby nagle dodano sequel, to znowu pojawiłaby się ta per- percepcja, bo to jest film superbohaterski, bo to jest film z Jokerem, więc film z Jokerem musi mieć sequel, a może mieć i trylogię, zróbmy trylogię Jokera. I to kompletnie według mnie wybiłoby natychmiast, odsunęłoby Jokera kompletnie od tej ligi, do której według mnie ten film aspiruje. Z powrotem cofnęłoby to go o kilka lat. Znowu ludzie by patrzyli na to jako trylogia Jokera. No mówię, jest trylogia The Dark Knight i ludzie uwielbiają, jakby nie mam nic przeciwko temu, że jest ona postrzegana w ten sposób, ale cały czas zawęża to jakby odbiór filmów superbohaterskich, zawęża to cały czas to, co można z tymi filmami robić. I wydaje mi się, że to jest jakby klucz tego wszystkiego. Jeżeli będziemy popatrzymy na tych superbohaterów, którzy są tak modni, którzy są tak istotni obecnie w kinie i zobaczymy, że można z nimi zrobić. Możemy zrobić z nimi osobny film, który nie jest częścią żadnego kontinuum, nie potrzebuje żadnych sequeli, sam w sobie odnosi sukces. Możemy zrobić filmik bardziej na boku, który jest czymś jak Shazam, który jest niby komedyjką i tak dalej, ale jednocześnie nie, nie bazuje mocno na uniwersum. Możemy robić filmy jak Marvel, jak Endgame, które, wiecie, mieszają absolutnie wszystko i wpychają wszystko razem i robią z tego wielki letni blockbuster, wielkie wydarzenie i tak dalej, i tak dalej. Możemy zrobić Deadpoola, komedię R, i zobaczymy, że to da się, to może się rozwijać. Jedno może być w uniwersum, inne może być bez uniwersum, jedno może stać na własnych nogach. Wtedy ten, jakby będziemy mieli ten zdrowy rytm, który pozwoli nam na różnorodność, który pozwoli twórcom się odnaleźć. Masz ochotę bardziej na coś takiego?
Studio jest tobą zainteresowane, robisz to. Sprzedasz taki projekt, to możesz robić to. I to wpłynie też według mnie zdrowiej na cały przemysł filmowy jednocześnie, bo studia przestaną myśleć w ogóle w kategoriach uniwersów, które do tej pory wiedzieliśmy, że no raczej to nie jest dobry pomysł, żeby myśleć w ten sposób na dzień dobry od, od jakiej jakby całej, całej marce. I wydaje mi się, że jakby to jest cholernie istotne, żeby ten Joker pozostał niejako wyspą, żeby był tym jednym filmem, który pokaże, że można mnie zrobić coś zupełnie innego, można zrobić coś działającego na zupełnie innych zasadach, trafiającego do zupełnie innej publiki, niekoniecznie próbującej zadowolić jak najszerszego widza i jednocześnie odcinające się od wszystkich możliwych superbohaterskich trendów, takich jak uniwersa, sequelizacja, robienie całego brandu wokół tego i tak dalej. Tylko wtedy, wydaje mi się, wartość tego filmu pozafilmowa, jakkolwiek to by dziwnie zabrzmiało, czyli taka, która nie jest po, po, powiązana w żaden sposób z odbiorem bezpośrednim tego filmu po już jego obejrzeniu, tylko wtedy ta wartość według mnie się utrzyma. I tylko wtedy pozwoli to na narodziny pewnego rodzaju trendu, który może nas zabrać w bardzo fajne rejony, bo kto z nas nie chciałby zobaczyć naprawdę ciekawego kolejnego filmu, może o innej postaci. I tak jak mówię, może byłby to film, który mi akurat bardziej by podszedł, kto wie, i wtedy Wtedy wiedziałbym, po raz kolejny powiem, że byłoby to dzięki Jokerowi, dzięki temu, że zarówno twórcy, jak i przede wszystkim studio miało jaja, żeby powiedzieć, okej, udało nam się, film został dobrze doceniony, zgarnął nagrodę, kto wie jeszcze jak będzie w przypadku Oscarów, zarobił dużo pieniędzy, nie musimy odcinać kolejnych kuponów, możemy pójść w inną stronę, fajnie, że coś takiego istnieje i ja temu absolutnie kibicuję. Także dajcie mi znać, jak wy się na to zapatrujecie, czy uważacie, że nie, że fajnie jakby się ponawalał z Batmanem, chcielibyście zobaczyć, jak z Pattinsonem powalczyłby ten Joker, jakby, wiecie, powysadzał, już byłyby jakieś pościgi policyjne i tak dalej. Czy chcielibyście, żeby ten film wszedł w jakieś uniwersum, czy macie zdanie podobne do mnie, uważacie, że je, jeżeli zostanie on jakby wyspą, to ostatecznie będzie to lepiej zarówno dla samego odbioru tego filmu, mówię o historycznym odbiorze, czyli za parę lat jak będziemy na niego patrzeć, jak i dla kina w ogóle, bo ja absolutnie się tego trzymam. Także z mojej strony dzisiaj to wszystko. Do następnego razu. Cześć.